O kurwa, telefon. Ja pierdolę, no nie wierzę. Cię chuj złoty. Kurwa, no ja tu mam szczęście, nie? Ała. Kurwa, rzeczywiście. No a więc siemano, witajcie, z tej strony Hubert, witam was w kolejnym vlogu na tym kanale. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, zaczynamy oporowe siewy pszenicy 2025. <laughs> No co, mamy dzisiaj 22 wrzesień, więc pasuje już coś tam ruszać tym siewem, więc siejemy. O kurwa, mać. Matko boska, jakie mijoki będą. Więc siejemy sobie tutaj na dzierżawie, jak widzicie. Zaraz zobaczymy, czy to w ogóle coś sieje, czy nie zapchało tego dziadostwa. To różnie może być, ale tutaj tylko od między takie habazie są, więc jeszcze może to ujdzie jako tako. Ogółem co? Co ja tu miałem gadać? I nie wiem, co ja miałem gadać, zapomniałem. <laughs> Ale tak patrzę, że tutaj chyba wszystko jest luksus. Kurwa, rzeczywiście. <laughs> Co? Tutaj mam ustawione na 2,3. Tak mi tam mniej więcej wyszło z obliczeń. Ala chat GPT. <laughs> Także co, na górze co tam już poprzeczniaki zrobiłem. Teraz tuti. Na dole se poprzeczniaka pierdykniem. No i jakoś pomału trzeba to robić, no nie? O matko bosko. Tutaj też takie większe habazie są. Tu też może być ciekawie. Ale ja pierdzielę tam.
Masakra. Dobra. No i co, będziemy sobie od tamtej strony jeździć góra-dół. Nie będziemy w kółko jeździć, bo to tak nie nada. Tutaj sobie chciałem tylko zrobić taki przejazd. No co, mamy godzinkę 17:30. I na razie chyba dzisiaj tylko tą działkę posieję. Ogólnie no co, nie byłem przygotowany aż tak na te siewy. I nie nabyłem, znaczy nie kupiłem sobie jeszcze tych nasion, które bym chciał siać na tamtym polu. Więc tutaj na tym polu sobie sieję tą moją pszenicę. Może co z niej jeszcze będzie. Ale tam już chciałbym sobie inną odmianę zasiać. Więc może gdyby jutro nie padało, to bym sobie posiał właśnie. Ale zobaczymy, jak to z tą pogodą będzie, bo to coś tam pokazują jakieś deszcze, ale to wiecie jak jest, nie? Może lać, ale wcale nie musi. Więc jako tako, aby tylko właśnie dzisiaj tutaj posiać i będzie dobrze. No co, naszykowałem sobie jakieś 70 kilo na te 30 arów. Nie wiem, patrzeć to, kurwa, czy to co z tego będzie, czy nie będzie. To wiecie, lepiej sobie wysiąść, luknąć okiem, niż potem, o kurwa, temu co się stało się. Niż potem, że będzie nieposiane, będzie jakiś mijak czy coś. O kurwa. No, czy to mi starczy? No nie wiem. Chuj, damy na dwójkę i tyle tam. Się pierdzieli. Też coś tam posieję. No, także trzeba się brać za robotę. Rano sobie tutaj uprawiłem. U wujka też jest posiane, bo też siałem siewnikiem u niego. Także elegancko, elegancko tego, Dobra, czekaj to. Kurwa. Se przejadzimy na dół teraz. I jedziemy do góry. Ogólnie tak, nawozu tutaj nie dawałem. Bo po prostu no i mówię, nie przygotowałem się za bardzo. Także zobaczymy, jak sobie poradzi bez nawozu na początku. No może być to trochę ryzykowne, no ale zobaczymy. Później, jak już sobie troszeczkę podbije, to tam dostanie na jesieni coś do jedzenia. Także będzie miała coś tam do żarcia. No i co? No i lecimy. O kurwa, tu pod górkę tak średnio widać te ślady, ale jako tako coś tam widać, nie? Także wam powiem, dzisiaj od 7 jestem w ciągniku, bo to rano byłem uprawić u wujka, później przyjechałem tutaj uprawić, potem miałem wyjazd do miasta na godzinkę, dwie. Przyjechałem, pojechałem do wujka siać, później jeszcze zabronować u niego. No i teraz wieczorkiem co mogę u siebie porobić. Także naprawdę dzień pełen wrażeń. Dzień pełen wrażeń, że tak się wyrażę. Ogólnie co, tutaj też <laughs> ogółem innowacyjny sposób zaprawiania zboża robiłem. Mianowicie, nie wiem, czy o tym słyszeliście, ale żeby zaprawiać zboże ropą. <laughs> Zaprawiłem sobie to ropą, polałem troszkę ropą, pomieszałem. Powiem tak, wujek tak co roku sieje i pszenica wschodzi elegancka. Ani mu tam żadna zwierzyna nie wchodzi, ani nic, bo to im śmierdzi <clears throat> i one się tej pszenicy nie ruszają. Więc postanowiłem to opatrzeć, bo może to nada akurat, że nie trzeba będzie kupować zaprawy, tylko i no, ropą polać, bach, bach i oj. No to tu będzie chyba jeszcze raz przejechać poprzeczniaka, bo to inaczej, to nie nada. W ogóle coś mi tu skrzypi, chyba ta guma się tam na tym wyjebała. Tak to nie szkodzi. Takie piękne słoneczko. Dzisiaj około tam praktycznie 30 stopni było. Więc dzisiaj naprawdę ładnie dopiekło. Dzisiaj pogoda elegancka była, że tak powiem. Na siew się udała akuratnie, tak? Dla jego. A jeszcze raz walniemy, co tam. Poprzeczniok nigdy za duży, nie? A i do zawracania będzie lepiej. Także tak to wygląda, moi drodzy. Jako tako robota idzie. W sumie to... Czekaj, bo na wiosnę był vlog z tym siewnikiem? Po remoncie? Chyba był. Chociaż nie, pszenicy to nie było, bo pszenicę w tamtym roku sialim. To jeszcze nie był taki odnowiony, ale owiec siałem. Dobra, to owiec, no nieważne. Tak to wygląda, tak? Okej. No to trzeba dać troszeczkę kapkę mniej. Tak na 1,7. Żeby mi to starczyło, bo to kurde.
No to tak to jest to. Ale myślę, że może starczy już tam ze 40 kilo mam. Może by to akurat nadało. Nikita! Ogólnie to pasowałoby to kurde mol przebronować chyba. No ale kurde. Zaś te brony z tego ciągnąć od babci tam znowuż. Toż to chujnie robota. To ja tak se sieję? No to fajnie, kurwa. To kurde, nie, no nie starczy mi chyba tego. Ale co? Jak to? Gdzie te kurwa ziorka są? Ziorka sione, on tu jeździ. Ja tu kurwa żadnych ziorek nie widzę. Nie no, jest, tu jest. O. Tutaj. Hop. Co to kurwa nie sieje, czy co? Ech, nie no, siać sieje, ale kurwa. No, tu dwa wyjebało. Tu. A wiecie co, z tą gospodarką to kurwa. O, tu jest. Ach, dajcie spokój. Dobra, ja jadę się zasypać. I widzimy się za chwilę. No witajcie z powrotem. Ogółem mam już z pół pola posiane. Większe pół. I co? No, jako tako idzie. Jak to zwykle. I co, no jest trochę takich tych kurde mol.
Tej słomy na polu. Tutaj czasem przypycha właśnie, ale to tylko tutaj. Lejki normalnie tam sieją. Nie ma z nimi problemu. Przy większej prędkości to nawet to tak w miarę przelatuje. Jak wolniej bym jechał, to by tak się właśnie kisiło. Właśnie teraz tak kurde se kminię. Czy to jest sens to bronować? Później tak sobie jeszcze pochodzę po polu, posprawdzam. No bo jeśli większość ziarenek będzie pod ziemią, no to na chuj to bronować, nie? To jest strata czasu i paliwa. Ale zobaczymy. Także przynajmniej jedną działkę będę miał z głowy. Później jeszcze tą drugą ogarnąć gdzieś tam. I będzie luksus, tak? I później tylko jakieś tam nawozy, opryski, wiadomo. I można zimować. Można odpoczywać. <laughs> Ale jest ładny zachodzik. Forma. Ogólnie nagrywam teraz w 4K, więc możecie dać znać, co myślicie o takim formacie. Czy jest jakaś różnica, czy nie ma. No bo dla mnie jest taka różnica, że te pliki ważą 2 razy więcej. A dla was może być dla niektórych różnica. Jeśli też macie jakiś tam monitor 4K albo telewizor, to raczej będziecie widzieć tą różnicę. A na zwykłym monitorze raczej tego chyba nie zauważycie. A bynajmniej tak mi się wydaje. Ale ja to tyle się znam, to się nie znam, więc ja się nie odzywam. Także możecie dać znać w komentarzu. Ogółem chyba jeszcze, wiecie co, skoczę sobie tam do babci z kulterkiem.
I tak jak mówiłem, opatrzę to, czy to tam coś to w ogóle dałoby, gdybym właśnie z nim wjechał. Bo tam specjalnie sobie zbronowałem właśnie, żeby to później do uprawy było fajniej. Kurwa. Powiem wam, że mam złe wspomnienia z tym polem. Po ostatnim incydencie. Ale to naprawdę, kto wie, ten wie. I tyle. Ogólnie właśnie jak trochę szybciej jadę, to te ziarenka zostają w ziemi, tak bardziej są przykryte. Więc trzeba naginać. Nie ma żaboli. A kurwa, jaki dentysta. To jest, zostało ze 3 razy, 4 razy pachniemy. I będzie luksus, o. Można i na piątce. Ogólnie no co, no miałem sobie zrobić takie zagarniacze z tyłu. Ale no jak widzicie, <laughs> nadal ich nie ma. I już raczej chyba ich nie będzie. No ale to kto wie, co to będzie, jak to nie będzie. Ach. Bach. Bach, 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 18:20. No. Dobry czas ogółem. Powiem tak, no jestem ciekawy, jak to wzejdzie, nie? To są za jakie 2 tygodnie, co zobaczymy. Co to z tego będzie ogółem. Kurwa. Nie ma lipy.
No i co, i nawet udało się to posiać. Praktycznie mamy fajran tutaj. Chyba. Zobaczę, jak to będzie właśnie ten. Czy będę tu wlekł, czy nie? Się o kurde. Ładne słoneczko ogółem. Całe te. Całe te. O. Cyk, myk, puch. Siewnik w ruch. Jademy. Także ino jeszcze do góry. Pachniemy sobie raz. Ale chyba coś tam jest, bo słychać, jak w rurkach tam szeleści. Czekaj, zawrócimy i nocy. O kurwa, telefon. Ja pierdolę, no nie wierzę. Cię chuju złoty. Kurwa, no ja to mam szczęście, nie? Właśnie tak mówię, kurwa, co mi muzyka nie gra. Gdzie <laughs> on jest? Kurwa, no nie, jak mi go już rozjebało, kurwa mać. Gdzie on to może być? Ja pierdolę. Jeszcze mi tego kurwa brakowało, nie? O, jest. Proszę cię, kurwa. Marek, żyjesz? Ty, no żyję. <laughs> Chyba. Żyję. Kurwa. Ogółem Redmi. Polecam. Telefon bardzo wytrwały. A ciekawe, czy aparat się nie rozjebał. <laughs> Proszę, by nie. O, jeszcze sobie ujęcie nagram. Ja pierdolę. Nie, a wiecie co, ja to kończę tą robotę na dzisiaj chyba.
To już na dzisiaj ewidentnie wystarczy. Kurwa, ale to i tak dobrze, że tu ekran nie rozjebało, ekranu nie rozjebało. Jakaś ryska jest delikatna. I tu jakieś takie... No nie, to jest brudne. A nie, to już nie. O, chuj z tym. Ważne, że żyje. Ja pierdzielę, no to jest kurwa. Jak nie, kurwa, elektryk to telefon. To już drugi raz tak telefon przejebałem. Raz kosiłem u wujka rotacyjną. I też gdzieś pod górkę wyjeżdżałem i pierdachnął. I ten. I wujek musiał po swój telefon pójść. Zadzwonił do mnie i me znaleźli. Na szczęście też całego. Więc powiem wam szczerze, to takie przygody to tylko u mnie, nie? Naprawdę. Nieraz jest tu ciekawiej niż u Grzesia z Parczewa. Zobaczymy, ile tam jeszcze tego zostało. Może jeszcze kilka razy przejadę tam od drugiej strony, jak coś zostało. Tu jeszcze kapkę zostało. Dobra, no to ja już sobie tam przejadę jeszcze od tamtej strony. Se cupnę kilka razy. Tego kurwa aż wyjebało. Dobra, tu wszystko widzę, że jest... A, ten jest ten, dobra, git. Nie no, wszystkie są git, jak widzicie. Nic nie ma zapchanego, więc jest elegancko. Także co, ja będę kończył tutaj tego vloga. Mamy tutaj 11 minut, tam 17. Także zostawcie łapeczkę w górę, jeśli wam się vlog spodobał, zostawcie subika. I na takim oto pięknym zachodzie żegnamy się, także trzymajcie się do następnego, siema. Zaraz mnie ciapek nowy przejedzie, ale to nie szkodzi, yo.